Przy piłce Lautaro Martinez. No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. Lewandowski, kibice ściskają kciuki. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Piłka z jedenastu metrów zatrzepotała w bramce. Widzimy pasywność na linii bramkowej. Na pewno była nadzieja, że uda się łatwo schwytać piłkę.
Wznowienie gry od środka.